Witaj w medytacji autorstwa doktora Joe Dispenzy z książki Jak zerwać z nałogiem bycia sobą. Na początku przytoczę oryginalny cytat z ostatnich stron książki. Największy nałóg, z jakim kiedykolwiek przyjdzie ci zerwać, to nałóg bycia sobą, zaś najwspanialszym nawykiem, jaki kiedykolwiek sobie wyrobisz, będzie nawyk wyrażania własnej boskości. Wtedy wnikniesz w swoją prawdziwą naturę i tożsamość. Na tym właśnie polega wniknięcie we własne ja. Ta medytacja pomoże ci nawiązać głębszy kontakt z własnym ciałem oraz umysłem, prowadząc cię przez proces głębokiego odprężenia i transformacji. Wykonuj ją codziennie przez siedem dni, a następnie przejdź do medytacji dedykowanej do drugiego tygodnia praktyk. W książce wyróżnione zostały medytacje na cztery kolejne tygodnie. Jesteśmy w pierwszym tygodniu pracy nad zerwaniem z nałogiem bycia sobą, a naszą podróż zaczniemy od części pierwszej pod tytułem Indukcja części ciała. Proponuję, abyś usiadł wygodnie na krześle, stopy ułóż płasko na podłodze, a dłonie delikatnie spocznij na kolanach. Podczas tej medytacji całkowicie poddaj się swojemu ciału. Pozwól, aby wszelkie napięcia opuściły twoje mięśnie, a umysł skupił się na doznaniach w ciele. Zaczynamy. Część pierwsza. Indukcja części ciała. Czy możesz teraz uświadomić sobie przestrzeń, którą twoje usta zajmują w przestrzeni? Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajdują się twoje usta? W przestrzeni. A teraz czy wyczuwasz przestrzeń, którą twoja szczęka zajmuje w przestrzeni? Czy zauważasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cała twoja szczęka? W przestrzeni. A teraz czy czujesz przestrzeń, którą twoje policzki zajmują w przestrzeni?
Gęstość przestrzeni zajmowanej przez Twoje policzki w przestrzeni. A teraz zauważ przestrzeń, jaką Twój nos zajmuje w przestrzeni. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cały Twój nos? W przestrzeni. A teraz czy wyczuwasz przestrzeń, którą zajmują Twoje oczy w przestrzeni? Czy czujesz objętość przestrzeni zajmowanej przez Twoje oczy? W przestrzeni. Na przestrzeń, którą zajmuje całe Twoje czoło w przestrzeni, aż po skronie. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się całe Twoje czoło? W przestrzeni. A teraz czy zauważasz przestrzeń, którą zajmuje cała Twoja twarz w przestrzeni? Czy wyczuwasz gęstość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja twarz? W przestrzeni. A teraz czy zauważasz przestrzeń, którą Twoje uszy zajmują w przestrzeni? Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajdują się Twoje uszy? W przestrzeni. A teraz czy czujesz przestrzeń, którą zajmuje cała Twoja głowa w przestrzeni?
Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja głowa? W przestrzeni. A teraz czy zauważasz objętość przestrzeni, którą zajmuje Twoja szyja? W przestrzeni. I czy wyczuwasz gęstość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja szyja? W przestrzeni. A teraz czy zauważasz przestrzeń, którą zajmuje cała górna część tułowia w przestrzeni? Gęstość przestrzeni zajmowanej przez klatkę piersiową, żebra, serce i płuca, przez plecy i łopatki aż do barków. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cały Twój tułów? W przestrzeni. A teraz czy możesz uświadomić sobie przestrzeń, którą zajmują górne kończyny w przestrzeni? Ciężar przestrzeni, w której znajdują się Twoje górne kończyny. W przestrzeni. Barki, ramiona, łokcie i przedramiona, gęstość nadgarstków i dłoni. Czy zauważasz ciężar przestrzeni, w której znajdują się całe Twoje kończyny?
W przestrzeni. A teraz, czy wyczuwasz objętość przestrzeni, którą zajmuje cała dolna część tułowia w przestrzeni? Brzuch, boki i żebra, aż do niższych partii kręgosłupa i pleców. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cała dolna część tułowia? W przestrzeni. A teraz, czy czujesz gęstość przestrzeni, którą zajmują dolne kończyny w przestrzeni? Pośladki, pachwina, uda, gęstość przestrzeni kolan, ciężar ud i łydek. Czy zauważasz objętość przestrzeni zajmowanej przez twoje kostki i stopy, aż do palców u nóg, całe dolne kończyny w przestrzeni? A teraz, czy zauważasz przestrzeń, którą całe twoje ciało zajmuje w przestrzeni? Czy wyczuwasz gęstość przestrzeni, w której znajduje się całe twoje ciało? W przestrzeni. A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń wokół swego ciała w przestrzeni? Czy zauważasz objętość przestrzeni, którą ta przestrzeń otaczająca twe ciało zajmuje w przestrzeni? Czy wyczuwasz przestrzeń, w której ta przestrzeń znajduje się? W przestrzeni. A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń, którą cały ten pokój zajmuje w przestrzeni?
Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, którą ten pokój zajmuje we wszelkiej przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń, którą wszelka przestrzeń zajmuje w przestrzeni? I objętość przestrzeni, w której ta przestrzeń znajduje się w przestrzeni. Część druga. Indukcja zalewająca woda. Wyobraź sobie, jak ciepła woda zaczyna wypełniać pokój. Na początku, gdy opływa ci stopy i kostki, poczuj ciepło swoich stóp zanurzonych w wodzie. A teraz pozwól, by woda sięgnęła łydek i dotarła tuż pod kolana. Poczuj ciężar nóg od stóp do łydek, pod wodą. Odpręż się, gdy woda dociera do kolan i sięga ud. Gdy opływa uda, poczuj, jak dłonie zanurzają się w tej ciepłej wodzie. Poczuj, jak ciepło przenika nadgarstki i przedramiona. Teraz bądź świadomy, że ta kojąca woda opływa twoje pośladki, pachwinę i wewnętrzną stronę ud. A kiedy woda, wznosząc się coraz wyżej, sięga ci do pasa, poczuj, jak oblewa przedramiona i łokcie. Gdy ta ciepła woda dotrze do splotu słonecznego, zauważ, jak opływa połowę ramion.
Teraz poczuj ciężar ciała zanurzonego po klatkę piersiową w ciepłej wodzie i poczuj, jak pochłania twoje ramiona. A teraz pozwól, by ta woda otoczyła pierś i sięgnęła łopatek. Gdy dotrze do szyi, pozwól, by zalała barki. A od szyi w dół poczuj ciężar i gęstość swego ciała zanurzonego w tej ciepłej wodzie. Teraz, gdy woda zalewa już szyję, poczuj, że jesteś zanurzony aż po podbródek. Pozwól, by ta kojąca woda dotarła do warg, zalewając również tył głowy. Gdy sięga już górnej wargi i nosa, odpręż się i pozwól jej się pochłonąć, czując jej ciepło tuż pod oczami. Niech woda zaleje ci oczy i poczuj, jak całe ciało, od oczu w dół, zanurza się w niej. Poczuj, jak woda dociera do czoła i czubka głowy, by wreszcie sięgnąć ponad głowę. A teraz powierz się tej ciepłej, relaksującej wodzie i pozwól sobie poczuć lekkość zanurzonego w niej ciała.
Pozwól ciału poczuć jego własną gęstość. Poczuj objętość wody otaczającej Twe ciało i podwodnej przestrzeni, w której znajduje się to ciało. Obejmij świadomością cały pokój zanurzony w wodzie. Wyczuj przestrzeń zapełnioną przez ten pokój, pochłoniętą przez ciepłą wodę. I przez parę chwil po prostu czuj, jak twoje ciało unosi się w tej przestrzeni. Koniec medytacji z tygodnia pierwszego. Zostań w tym stanie tak długo, jak potrzebujesz. Muzyka będzie trwać jeszcze przez pięć minut.